Ciągi geometryczne. Popatrz na wypisane tu liczby. Czy potrafisz odgadnąć kolejną liczbę? Oczywiście to jest szesnaście. Zasada jest prosta. Kolejne liczby powstają przez pomnożenie przez dwa poprzednie liczby. Mamy tutaj ciąg o następujących wyrazach. Pierwszy wyraz jedynka, drugi wyraz dwójka, trzeci wyraz czwórka i tak dalej. Q, czyli iloraz ciągu, iloraz, bo powstaje ta liczba z podzielenia następnego wyrazu przez poprzedni, wynosi dwa. I znowu potrafisz odgadnąć, jaki tu może być iloraz? Jak powstają te wyrazy ciągu? No, na pewno umiałeś to zrobić. To jest jedna dziewiąta, ponieważ mnożę tu zawsze przez jedną trzecią. Jak podzielę sobie trzy przez dziewięć, to otrzymuję trzy dziewiąte albo jedną trzecią. Jak podzielę jeden przez trzy, czyli ten następny wyraz przez poprzedni, otrzymuję zawsze jedną trzecią. Więc tutaj mam ciąg, w którym iloraz to Q jest równe jedna trzecia. Iloraz, bo dzielę następny wyraz przez poprzedni. Taki ciąg nazywamy ciągiem geometrycznym. Kolejne liczby albo wyrazy tego ciągu powstają, gdy pomnożymy zawsze przez tę samą liczbę kolejne wyrazy ciągu. Ta liczba się nazywa ilorazem ciągu. Często spotkasz się z wzorami, które określą ciąg, na przykład ciąg A N to będzie dwa razy trzy do n. Obliczmy sobie kolejne wyrazy. Podstawiam za n ten indeks, numer wyrazu, czyli A jeden to będzie, tu podstawiam jedynkę, to będzie sześć. A dwa podstawiam za n dwójkę, osiemnaście, a trzy podstawiam za n trzy, pięćdziesiąt cztery. W ciągu geometrycznym kolejne wyrazy powstają przez pomnożenie poprzedniego przez to Q i mam wzór na n-ty wyraz, to jest ten pierwszy wyraz razy Q do n mniej pierwszej. Bo mam pierwszy wyraz, to jest a jeden, drugi a jeden razy Q, Q jest w pierwszej potędze, trzeci a jeden Q do drugiej, czyli tutaj jest różnica, trzeba odjąć jeden. N-ty wyraz, a pierwszy razy Q do n mniej pierwszej. Na przykład a jeden niech będzie trzy, Q jeden i jedna dziesiąta. Obliczmy trzeci wyraz tego ciągu. Trzeci wyraz, czyli to a jeden to trzy razy to Q jeden jedna dziesiąta do n mniej pierwszej, czyli trzy mniej jeden, czyli do drugiej. To mnożymy, to jest trzy sześćdziesiąt trzy. To Q nie musi być liczbą naturalną czy całkowitą. I teraz obliczmy sumę wyrazów ciągu geometrycznego. Dodamy wyrazy, dodajemy te wyrazy, n wyrazów, chcemy obliczyć sumę. Zastosujemy taką sztuczkę, pomnożymy przez Q to wyrażenie. Mnożę przez Q. Tutaj było w potędze pierwszej, będzie teraz w drugiej. Było w drugiej, będzie w trzeciej. Było w n mniej pierwszej, pomnożę przez Q, będzie Q w n tej potędze. I odejmiemy. Od tego równania odejmiemy to. Odejmuję S N, odjąć S N razy Q. I tutaj zauważ, że zredukują mi się wyrazy. Ten z tym, ten z tym i ten przedostatni z tym. Zostanie pierwszy wyraz i odjąć tutaj ten ostatni wyraz. Pozostałe mi się zredukują. No to teraz wyciągniemy coś przed nawias.
Tu S N przed nawias zostanie jeden odjąć Q, a tu A jeden przed nawias zostanie jeden odjąć Q do n. No i już będę miała wzór na S N, podzielę przez jeden minus Q, ale uwaga, Q nie może być jedynką, bo bym wtedy dzieliła przez zero. Czyli otrzymuję wzór, warunek Q nie może być jedynką. Tak mogę szybko policzyć sumę n wyrazów w ciągu geometrycznego. Zapamiętaj ten wzór. Zobaczmy teraz taki przykład. Rysuję kwadrat o boku jeden. Do niego dorysuję sobie kwadrat, którego pole jest równe połowie tego, czyli jedna druga, bo tutaj jest bok jeden, a tu wzięłam połowę. Dorysuję kolejny kwadrat, którego pole jest równe połowie tego poprzedniego kwadratu. Następny kwadrat, czyli pole tego było jeden, pole tego jedna druga, pole tego jedna czwarta, pole tego jedna ósma, zawsze połowa poprzedniego i zrobię tak dalej. Połowa tego jedna szesnasta. Połowa tego, bo tu dzielę ten bok na pół i jedna trzydziesta druga. I dalej. Zobacz, jak mi się wypełnia ten malutki kwadracik. Jedna sześćdziesiąta czwarta i tak dalej. No nie mogę tutaj dorysować, trudno jest mi tutaj dorysować tak wizualnie te pola w sumie będą równe dwa. Tu jest jeden, a to dąży jakby do jedynki. A policzmy. Policzmy sobie sumę na przykład dziesięciu wyrazów tego ciągu. Zwróć uwagę, że jest to ciąg geometryczny. Q wynosi jedna druga. Pierwszy wyraz, pole tego, drugi, Q jest jedna druga, trzeci, Q jedna druga i tak dalej. Policzymy sobie pole dziesięciu takich.
No więc mamy pierwszy wyraz jeden, drugi jedna druga, jedna czwarta, jedna ósma. Iloraz jest jedna druga. I liczę sumę dziesięć, pół dziesięciu takich kwadratów albo sumę dziesięciu wyrazów takiego ciągu. Stosuję wzór i podstawiam do wzoru. jedna druga do dziesiątej tutaj będzie, bo n jest dziesięć. No i kiedy to podniosę do dziesiątej, to wychodzi jedna tysiąc dwudziesta czwarta przez jedną drugą, czyli dwa razy, bo tu dzielę, czyli mnożę przez odwrotność, dwa razy tysiąc dwadzieścia trzy przez tysiąc dwadzieścia cztery, w przybliżeniu dwa, czyli to, co mniej więcej widzieliśmy. I jeszcze zapamiętaj, że ciąg geometryczny to jest ciąg liczb, w którym następny wyraz powstaje przez pomnożenie przez zawsze taką samą liczbę poprzedniego wyrazu. To się nazywa iloraz tego ciągu. Ten następny wyraz to jest poprzedni razy zawsze taka sama liczba q. Wzór na enty wyraz ciągu geometrycznego. Pierwszy razy q do n mniej pierwszej potęgi i wzór na sumę. Oczywiście q musi być różne od jeden, bo tu dzielę przez jeden minus q. Suma n wyrazów ciągu geometrycznego. Pierwszy wyraz razy jeden odjąć q do n i wszystko dzielone przez jeden odjąć q.
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi-ho the derry-o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi-ho the derry-o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi-ho the derry-o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi-ho the derry-o, the child takes the nurse.